Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek 17 maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to czwórka mieczy, czy jak w tym przypadku cierpliwość. A więc zapewnijmy sobie odrobinę czasu i miejsca i przestrzeni na to, żeby zadbać o siebie. I nie mówię tutaj zadbać o siebie pod kątem fizycznym, bardziej pod kątem mentalnym, psychicznym. Ta izolacja, czy ten czas odosobnienia, czy osamotnienia czasami też można powiedzieć, pozwoli nam odpocząć, czy zregenerować się po chorobie, po trudnych wyzwaniach, po tym, czego doświadczyliśmy, ale też pozwoli nam się przygotować do tego, co jeszcze przed nami, do nowych wyzwań. Pozwoli nam sobie to wszystko jakoś poukładać, więc jakby warto zestroić się ze wszechświatem i przyjrzeć się temu, w jaki sposób możemy się na chwilę wycofać, zadbać o siebie, zatroszczyć się właśnie w ten sposób. Ta chwila wytchnienia, to odciążenie będzie bardzo potrzebne, dlatego że w wyzwaniu ta karta często odnosi się do tego, że to jest taka troszeczkę jakby była cisza przed burzą, a jeżeli się do tego odpowiednio nie przygotujemy, naprawdę będzie nam trudno nad tym wszystkim zapanować. My jesteśmy w talii Mythical Goddess Tarot. Zaraz ją tutaj przybliżę. Tak wygląda. Bardzo, bardzo sugestywna karta, ale też przypomina, żeby być otwartym na ten strumień wsparcia, który mamy dookoła siebie. Ale dzięki też do takiej naprawdę dużej pracy, cierpliwości w działaniu, będziemy mieli też o wiele jaśniejszy ogląd sytuacji i będziemy mieli świadomość tego, że to, co do nas przychodzi, przychodzi we właściwym czasie. A kiedy pozwalamy swojemu cierpliwemu i takiemu wrażliwemu umysłowi dojść do tego centrum, do zrównoważenia, jak ja to nazywam, do zrównania, otwieramy się na wszystko, czego potrzebujemy, otwieramy się na wszystko, co wszechświat ma też nam do zaoferowania i mamy świadomość tego, że przychodzi to we właściwym czasie i jest naprawdę dla nas bardzo dobre. Ważne jest, żeby ukierunkować się na to, co jest w tej chwili dla nas istotne, a przecież posiadamy taką wewnętrzną jasność rozumienia, albo będziemy posiadać, jeżeli zapewnimy sobie tą odrobinę zdystansowania, odpoczynku. Nie musimy galopować przecież nieustannie. Dzięki temu będziemy w stanie nie tylko pomyślnie zrealizować nasze plany, ale też rozwijać się, tak? Jakby działać do przodu, nie bać się, nie zatrzymamy się tutaj na dłużej. Dlatego to jest takie bardzo ważne. Zadajmy sobie też czasami pytanie, czy przypadkiem nie jest tak, że skłaniamy się do tego, że Jakby zamiatamy trochę pod dywan, nie zajmujemy się tymi sprawami, które według nas przynajmniej wydają się ważne, tylko dlatego, że są być może zbyt małe, albo tylko dlatego, że dotyczą nas, a nie innych, bo sobie najczęściej poświęcamy najmniej czasu. I dziś rzeczywiście jest warto ten czas sobie poświęcić i przyjrzeć się temu, czy te konflikty, których doświadczamy, nie są troszeczkę takimi wewnętrznymi konfliktami. Dlatego dobrze jest przyjrzeć się nie tylko swojemu otoczeniu, ale też sobie. I myślę, że to jest naprawdę cenna wskazówka tej karty, żeby spróbować zatroszczyć się o siebie pod takim względem, żeby zapewnić sobie odrobinę przestrzeni, miejsca i czasu, aby pomyśleć, poukładać sobie to, co powiedziałam na początku. To osamotnienie czy odosobnienie wcale nie musi być niczym złym, szczególnie jeżeli jest na chwilę, a miecze zazwyczaj mówią, że nic nie trwa zbyt długo, więc zapewnijmy sobie ten czas, przygotujmy się na to, co dopiero ma nadejść. Mam nadzieję, że nam się to uda i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.